Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. E, w tym materiale chciałbym Wam powiedzieć, co się e, u mnie działo jako u, u komputerowca e, między okresem, jak Atari trafiło gdzieś tam w karton na, na strych, a momentem, kiedy z tego strychu go je właściwie wyciągnąłem. No więc sprzedałem stację dyskietek, sprzedałem wszystkie moje dyskietki oryginalne i całą resztę kuzynowi, żeby mieć na Amigę tysiąc dwieście. Ale jako że poszedłem do klasy informatycznej w trzecim liceum w Tychach, no i tam były wszędzie pecety oczywiście, a byliśmy pierwszym rocznikiem, który ma informatykę w, w tej szkole, więc zacząłem się mocno zastanawiać nad tą Amigą, czy to jednak Amigę ze względu na te fajne gierki, które tam były, no bo pecetowych gierek właściwie nie znałem, moi znajomi nie mieli peceta, czy też peceta, żeby, żeby w tej szkole jakoś ogarniać bardziej te wszystkie rzeczy, programowanie i tak dalej. Trochę przekonał mnie do tego nasz nauczyciel informatyki, pan Andrzej, pan Andrzej S. Bardzo charakterystyczna postać w trzecim liceum, który powiedział, że no, głupotą jest teraz kupywać już peceta, że, przepraszam, Amigę, bo pecety no, są, są szybsze. Pokazał nam te w pracowni, mieliśmy cztery osiem sześć D X czterdzieści i D X trzydzieści trzy. Porównał to do Amigi nawet tysiąc dwieście, która tam no, miała tych megaherców dwa razy mniej. Powiedział, że, że to się będzie teraz rozwijać, tu będą rosły prędkości, a, a w Amidze nie. I, i przyszłość gier należy do pecetów. A samo to, co będziemy przez cztery lata przerabiać w szkole, no to tylko na pecetach. No i to mnie tak już finalnie przekonało do tego, żeby porozmawiać z rodzicami o tym pececie. A zanim sam zakup na, nastąpił, to z moim przyjacielem Kobrą, co my się najeździliśmy po różnych sklepach komputerowych. Jeszcze no nie, nie, nie było na to budżetu, jeszcze rodzice nie byli zdecydowani, żeby kupić, ale my już jeździliśmy, byliśmy w Optimusie, w Vobisie, w Adaxie, w mniejszych jakichś sklepach komputerowych, które składały te, te kompy. Braliśmy te ulotki kolorowe, robiliśmy jakieś tam wyceny. No było, było szaleństwo. Najbardziej mi się podobały komputery Vobisa, bo, bo były ładne, ładne obudowy, ładnie to wizualnie wyglądało i mieli najbardziej zajebiste ulotki. Takie książeczki z tym. Pamiętam, mam taką na strychu, kiedyś ją wy-, wygrzebię, w której było na, na pierwszej stronie, że e, komputer, stacja graficzna, Pentium dziewięćdziesiąt szesnaście mega ramu. No teraz to jest śmiech na sali, nie? Ale wtedy to, to był komputer za prawie dziesięć tysięcy złotych. No to była rzeźnia, nie? Ja miałem budżet trzy tysiące. To był jakoś przełom tej denominacji. Jak je zbierałem jeszcze oferty, to to było w milionach, a później, później już było w tysiącach, więc miałem budżet, rodzice mieli budżet trzy tysiące. No i w końcu Piąty, piąty, dziewięćdziesiąty piąty w piątek, datę sobie możecie sprawdzić. Ledwo wysiedziałem w szkole, bo to był dzień, w którym mieliśmy jechać, spisać umowę ratalną, wziąć komputer. Także po, po, po szkole pojechałem z, z mamą i z takim zaprzyjaźnionym gościem, doktorem zresztą z otola, otolaryngologii z szpitala w Tychach, bo nie mieliśmy auta. Mój tata nigdy auta nie miał, nigdy nie miał prawa jazdy, zawsze twierdził, że będzie złym kierowcą, dlatego nie robił. Pojechaliśmy do Wideobitu, na ten sklep padło, czyli na składaczka, no bo nie ma co ukrywać, najtaniej wyszedł i to była różnica paru stówek do takich komputerów firmowych, co zresztą wyszło mi na dobre z tym składakiem. A Wideobit dlatego, że to był komp, gdzie zaopatrywałem się w rzeczy do Atari, więc jakiś taki może sentyment. E, oferty w tych sklepach oryginalnych, nazwijmy to, robiłem na cztery osiem sześć S X dwadzieścia pięć, D X czterdzieści, a w tej samej cenie w Wideobicie dostałem kompa, którego ja, o którym jak usłyszał mój kumpel e, Ananiasz e, w klasie, który miał najszybszą maszynę e, w klasie informatycznej, jaką ludziki mieli w tym liceum, miał D X dwa sześćdziesiąt sześć. To było mega turbo, nie? Ale jak usłyszał, że ja w Wideobicie poskładałem D X czterysta A M D K z cztery mega ramu, tutaj niestety e, nie znałem się jeszcze wtedy na, na tyle, żeby zwrócić na te rzeczy uwagę, ale były już wtedy kości E D O, a mi tam włożyli cztery simy po jeden, ale miałem jeszcze dwa, dwa gniazda na, na E D O. To była taka płyta no mega kombinowana, były simy, E D O, e, także D X czterysta, cztery razy dwadzieścia pięć wewnętrznie, cztery mega ramu, czterysta dwadzieścia dysku twardego Seagate. I tu pamiętam, człowiek też się nie znał, no to błazna z siebie zrobił, bo jak już kompa dostałem, e, rozpakowałem w domu, podpiąłem, e, później miałem Windowsa i sobie sprawdziłem pojemność dysku, to wyszło czterysta osiem, a nie czterysta dwadzieścia. Poszłem tam zrobić haje, ale wytłumaczyli wtedy młodemu leszczowi, że to się nie tak liczy te pojemności. E, ale dalej, miałem kartę graficzną, płyta główna była w ogóle V L B, Vesa Local Bus, e, ale karty nie miałem V L B, bo była za droga. Kartę miałem na e, Ace'a, półmegowego Tridenta, czterocyfrowy, coś na pięć się zaczynało, pięć dwa, coś tam, coś tam, półmegowy. No karty dźwiękowej nie miałem, bo wtedy nie były jeszcze tak popularne, były cholernie drogie. C D-ROMa też nie miałem, bo to też były ogromne pieniądze za C D K. I stację dyskietek jeden czterdzieści cztery Mitsumi. I to był mój cały zestawik, oczywiście A T, a nie A T X, bo wtedy były A T. No i kolega w ten Ananiasz powiedział, złapał się za głowę i Boże, na co ci taki szybki komputer? <laughs> To, to, to było coś. No teraz ja byłem królem przez najbliższe miesiące, bo później już się Pentiumy pojawiły. Byłem królem, jeżeli chodzi o szybkość. Chwaliłem się zresztą, jak wyszły P, P, pierwsze Pentiumy i pojawiły się gdzieś tam testy, że D X czterysta to jest tak naprawdę Pentium sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o wydajność, a kupę taniej. W ogóle byłem maniakiem testowania wtedy sprzętu. Tak się cieszyłem, że ten sprzęt mam. Odpalałem SiSoft Sandra, taki programik, porównywałem mój procek tam do innych.
Później nadszedł czas, kiedy ta ilość pirackich gier, które wtedy miałem, bo jeszcze nie było ustawy, no zasyp-, zalała mi cały dysk twardy, nie było kompletnie wolnego miejsca, a ja jestem typem zbieracza, więc ja nie kasuję gierek, tylko no zbieram je. Nawet jak były jakieś cienkie produkcje, to, to je trzymałem. A tyle tego miałem, no bo człowiek jak nie musiał płacić za gierkę, to nie doceniał jej, nie, nie, nie miał pięciu, dziesięciu tytułów, które cały czas grał, tylko miał ich mnóstwo. Więc miejsce się skończyło, no i przyszła konieczność kupi-, kupna C D-ROMa. Po to, żeby nagrać sobie u kogoś te rzeczy, które miałem na dysku, zwolnić ten dysk, mieć to na płycie, ale również dlatego, że zaczęły się pojawiać czasopisma komputerowe, które miały w zestawie płyty. No i płyty miały kolosalną pojemność wtedy, bo sześćset pięćdziesiąt mega to było ja pierdzielę, człowiek miał dysk twardy czterysta dwadzieścia, a takim topowym dyskiem, największym, najdroższym była osiemset pięćdziesiąt, więc czterysta dwadzieścia to było całkiem, całkiem niezła pojemność, ale no zawaliłem ją szybko, a płyta miała sześćset pięćdziesiąt, więc z czasem kupiłem sobie C D-ROMa, Aztecha sześć pamiętam, i też nie miałem pojęcia, <laughs> jak się sprawdza prędkości C D-ROMu. No i kopiowałem sobie pliki różne, no i na niektórych mi wychodziło rzeczywiście dziewięćset kilo na sekundę, czyli te sześć razy sto pięćdziesiąt kilo, a na niektórych dużych plikach to tam miałem prędkości rzędu dziesięć dwanaście. No to oczywiście w liceum klasa informatyczna, jak na przerwach yy, rozmawialiśmy, to na jaki temat, tylko komputery, no to ten się chwalił, ja najszybszy procek, najszybszy C D-ROM, no szał pał był. Tym bardziej, że w klasie było trochę tych pecetów, wszyscy mieli gorsze ode mnie w tym, w tej pierwszej fazie. Ale kupiłem sobie C D-ka i też nie zapomnę, jak kupiłem pierwszą płytę kompaktową czystą, żeby nagrać sobie u tego gościa. Mam tą płytę do dzisiaj, mam te gierki do dzisiaj. Działa bez problemu, kopiuje się bez problemu, wszystko pięknie hula. Płyta jest gruba, masywna, nie takie tandety jak teraz robią. T D K, taka złoto-biało-czarna. Cztery dychy kosztowała, pamiętam, czterdzieści złotych kosztowała płytka, czterdzieści złotych kosztowała archiwizacja danych. Nagrywało się to na takim Plextorze z pojedynczą prędkością. Chyba ile to trwało, <laughs> masakra. Do tego gościa siedziałem, po prostu nie znam gościa, no nagrywać płyt. I tam siedziałem półtora godziny, aż to się nagra. Zacząłem kupować te wszystkie czasopisma, no C D to był, to był power, prawda? Później poznałem fajnego kolesia, bardzo długo utrzymywaliśmy dobrą znajomość, który też był dystrybutorem oprogramowania. Tamten na tym Plextorze tylko nagrywał to, co się do niego przyniosło, a Arek już miał własne spisy i, i, i nagrywał te rzeczy. Później ja mu tam narajałem klientów, no bla bla bla, miałem za darmo nagrywanie, fajne czasy były. E, z czasem kupiłem sobie kartę dźwiękową, no to zupełnie też nowy etap tych gierek się zaczął, bo wcześniej P C Speaker, który też nie był we wszystkich gierkach, no i to, to była żałość. Później kupiłem kartę za sto osiemdziesiąt trzy złote, też pamiętam, to była jakaś e, tania podróba Sound Blastera Pro, no bo na Creative'a nie miałem kasy, ale grało pięknie. No i, i bawiłem się tym kompem, uczyłem, byłem całkiem niezły w tej klasie informatycznej. E, czas leciał, kompa e, tuningowałem powoli.
do osiem ramu, później był K pięć P R dziewięćdziesiąt, odpowiednik Pentiuma dziewięćdziesiąt z A M D K, później był Cyrix sto pięćdziesiąt plus, którego podkręciłem na sto sześćdziesiąt sześć, zmieniając chłodzenie. Oczywiście gówno te chłodzenie dawało, bo to i tak się tam mało grzało, ale, ale już byłem, już tuningowałem komputer. Ja, ja byłem gość wtedy, nie? E, później był procesor, którego miałem najdłużej. To był A M D K sześć czterysta pięćdziesiąt, K sześć dwa czterysta pięćdziesiąt. To były te czasy Duke'ów, Warcraftów i tak dalej. Katowałem ten procesor, pięknie chodził system, nigdy się nie wieszał, super było. E, strasznie słońce razi, sorki, tak będę trochę zmieniał, może teraz się obraz pogorszyć, bo będę jechał pod słońce. E, no później był Athlon X P dwutysięczka, potem był Athlon sześćdziesiąt cztery, ale to już nie były takie czasy tej naj-, takiej największej mojej frajdy, jeżeli chodzi o komputery. Już te, te, te granie mnie coraz mniej ciągnęło, już prawie później w ogóle nie grałem, bo pojawiła się rodzina, dzieci, no to, to wiadomo. E, I z czasem dorosłem do spełnienia swojego marzenia. Dorosłem, nazbierałem kasę, żeby spełnić swoje, swoje jedno marzenie. Kiedyś w studium policealnym, jak byłem, mieliśmy wizytę, wizytę w Gazecie Wyborczej i tam nam pokazywali kompy, na których pracują, i wszystkie te kompy to były Macintoshe. To były wtedy jeszcze PowerPC i pokazywali nam takiego jednego, to było chyba G pięć, ale mo-, mogę się mylić, ale miał trzysta osiemdziesiąt cztery mega ramu. Gościu tam pokazywał, jak chodzą te programy do składania gazet, jak chodzi tam jakiś program graficzny, i miałem to porównanie do swojego peceta, który miał pięćset dwanaście ramu Windowsa, i mój chodził tragicznie w porównaniu z tym. Zapytałem wtedy gościa, o co kaman, i on mi wytłumaczył, że to jest zupełnie inny, inny system i inaczej zarządzanie pamięcią jest i y, wolniejszy megahercowo Mac z mniejszą ilością pamięci chodzi lepiej niż, niż tam P C, któryś tam. I się wtedy napaliłem na Maci. Ogólnie nie jestem zwolennikiem firmy Apple, bo uważam, że na przykład z telefonami są zawsze dwa trzy lata w tył z każdą nowością, którą wypuszczają, a jak już ją wypuszczą, to twierdzą, że świat zmienili. Tak było z M M S-ami, z N F C, z, mas-, z Bluetoothem, z masą, masą rzeczy. No nieważne, ja mam w każdym razie Galaxy Note dziesięć Plus z Androidem i nigdy na Apple'a nie przejdę, ale jeżeli chodzi o komputery, w końcu nazbierałem na pierwszego Maca jakąś tam gotówkę, resztę wziąłem na raty. No i kupiłem tego iMac'a w nowej budzie i też zaczął się taki nowy etap u mnie, bo, no bo rzeczywiście ten system chodzi genialnie. E, ma kilka takich mm, drobnostek, które są patentowane przez Apple'a, które no, go wyróżniają, ułatwiają pracę, sta-, staje się przyjemna, te takie gesty myszką w różne na przykład kierunki ekranu. E, dock jest według mnie lepszy. E, no jest kupę, kupę fajnych rzeczy i, i na tym zacząłem się też bawić właśnie w składanie filmików na YouTube'a. I teraz już do, do Windowsa nie wrócę nigdy. Męczę się oczywiście w cudzysłowie na, na Windowsie w pracy, ale prywatnie jestem zwolennikiem Maców. W międzyczasie pracowałem od dwutysięcznego roku do dwa tysiące dziewiątego jako informatyk w, w dwóch sklepach komputerowych. Byłem serwisantem, naprawiałem kompy, zainstalowałem miliardy Windowsów.
E, Przez ten czas no, też otworzyły się jakieś tam wrota do tańszego zakupu sprzętów, bo hurtownie były i tak dalej. E, Natomiast po tych dziewięciu latach życie sprawiło, że no musiałem się przebranżowić, trafiłem do sektora motoryzacyjnego e, i teraz tam już siedzę. E, I przyszedł ten dzień, w którym robiłem porządki. Trafiłem na zakopane w kartonach Atari, oczywiście pięknie spakowane, zabezpieczone. Wyciągnąłem, odpaliłem i łezka wokół się zakręciła. I dlatego teraz nagrywam te filmiki, nagrywam gameplaye, e, dzielę się z innymi miłośnikami retro, e, tym co, nazwijmy to, co teraz przeżywam po, po tych trzydziestu latach, jak, jak wyciągnąłem te Atari z powrotem. Jest, jest fajnie.
Jeżeli materiał się podobał, standardowo łapka w górę i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie.